Pryszcze to jedyna rzecz w tobie, która zwraca na siebie uwagę.
Te szmaty nazywasz ciuchami?
Jak to masz anoreksję? Przecież nie jesteś taki chudy.
Jesteś za gruby, żeby to nosić.
W same kości. Faceci takich nie lubią.
Jesteś za chuda, żeby to nosić.
Bez tapety jesteś nikim. Przykryj się, bo to rozprasza chłopaków.
Zachowuj się jak prawdziwy facet.
Weź się lepiej ogarnij. Chłopakowi nie wypada płakać.
Takich jak ty trzeba odgraniczyć od normalnych ludzi.
To jest chłopakiem w waszym związku? Jesteś do niczego.
Nie nadajesz się do tej szkoły.
Musisz, bo takie są zasady.
Jesteś kobietą, co ty możesz wiedzieć?
Nie mogę na ciebie patrzeć. Ale ty jesteś brzydki, nic dziwnego, że masz tak mało przyjaciół.
Jestem inspiracją.
Jestem bratem.
Jestem dobrą przyjaciółką.
Jestem wyjątkowym człowiekiem.
Jestem silną osobą.
Jestem nadzieją. Jestem artystą.
Jestem częścią społeczności.
Jestem bratnią duszą.
Dyskryminacja i nietolerancja dotyka wielu mniej lub bardziej oczywistych obszarów naszego życia.
Dotyczy ona stosunku ludzi do siebie nawzajem.
Ale co równie bolesne, także nas to nas samych.
Niekiedy zwracamy uwagę na otaczające nas problemy dopiero wtedy, kiedy jest na to bardzo późno.
Czasami wręcz za późno.
Dzień Tolerancji to okazja, żeby zatrzymać się na chwilę i rozejrzeć dookoła.
Żeby dostrzec ludzi, którzy nas otaczają.
I zobaczyć to, co w nich najlepsze.
To okazja, żeby przypomnieć sobie, że piękno ma największe znaczenie wtedy, kiedy jest nie tylko na zewnątrz, ale przede wszystkim w środku.
A najpiękniejsi jesteśmy wtedy, kiedy jesteśmy sobą.
Bądź sobą!